Jakub Bokiej, założyciel Polish Football Academy oraz scout Manchesteru City ze mną. Dzień dobry, panie Jakubie.
Dzień dobry Państwu, kłaniam się nisko.
W 2011 roku przyleciał pan z tatą do Anglii. Teraz jest pan scoutem mistrza Anglii, Manchesteru City, a w przeszłości współpracował pan także z Leeds United. Dlaczego akurat panu się udało?
Myślę, że tu raczej wolałbym tego nie rozpatrywać w kategorii udało się lub się nie udało. Wydaje mi się, że jeszcze bardzo długo, bardzo dużo pracy jest przede mną, aby w końcu jakby w kategorii, czy mi się udało to rozpatrywać. Jakby staram się zachować chłodną głowę i też jakby doceniam to, skąd startowałem i jak długa ta droga była. Wydaje mi się, że też jakby najciekawsze w tym, co robisz, jednak nie to miejsce docelowe jest najważniejsze, a to, jaką drogę przechodzisz, żeby tam dotrzeć. Jakby też jestem z mojej miejscowości, z małego miasteczka w Polsce i jakby też bardzo doceniam to, gdzie byłem i też z bardzo dużym szacunkiem patrzę na cały ten przebieg tej mojej przygody. Natomiast no nie ukrywajmy, że mogę być szczęśliwy z miejsca, w którym jestem dzisiaj, ale to też wiąże się z tym, że potrzeba jeszcze zostawić dosyć dużo i pracy, i serca na boisku, jak i poza nim.
No właśnie, również w młodym wieku, bo zaledwie 19 lat miał pan, gdy założył Akademię Polish Football Academy, która współpracuje właśnie m.in. z Manchesterem City. Proszę powiedzieć, jak duża to odpowiedzialność, bo zapewne równie duża co presja.
Jasne, jakby mając tak mało lat, na pewno na początku wiele osób nie traktowało cię poważnie i nie było to łatwe wyzwanie, aby przede wszystkim przekonać do siebie i pokazać swoją jakość, bo często wiele, wiele, wiele osób skreślało cię ze względu na wiek. Natomiast wydaje mi się, że jakby kwestia jakości zawsze się wybroni, jeśli będziesz robił coś dobrze, jeśli będziesz starał się pomagać zawodnikom, jeśli kluby zaufają tobie i zawodnikom, którzy dzięki tobie się w nich pojawiają, to jakby z miesiąca na miesiąc, z dnia na dzień ta droga stawała się troszeczkę prostsza i też kolejne drzwi otwierały się na kolejne współpracę. Także wydaje mi się, że krok po kroku było coraz łatwiej. Ten początek faktycznie był najtrudniejszy, ale tak jak mówię, no, droga dzisiaj może być zadowalająca, że to też nie wszystko zostało podane na tacy, tylko trzeba było podjąć niejednokrotnie ryzyko, żeby móc się rozwijać.
No właśnie, ale nie zaczęło się tak, jak mogą niektórzy sobie wyobrażać, od scoutingu. Po przeprowadzce do Anglii zaczynał pan w Sunday League, takiej lidze bardziej amatorskiej. Potem wypatrzyli pana skauci Leeds United i zastanawiam się, czy to faktycznie jest proste dla takiego młodego chłopca, czy też już wtedy młodego człowieka w dalszym ciągu. Wyjść po prostu na poziomie amatorskim, pokazać się i dać się zauważyć, to jest w Anglii taka codzienność, która może spotkać?
Wydaje mi się, że patrząc na to, jak mocno rozwinięte są działy scoutingu wielu klubów Premier League, Championship, czy nawet League One i League Two, jest to dużo prościej w Wielkiej Brytanii niż w Polsce. Natomiast do dzisiaj widać jeszcze dużą możliwość poprawy w tym, aby wynajdować wszystkie największe talenty. Wydaje mi się też, że dużo zawodników nie jest, ich umiejętności nie są idealne do angielskiej piłki, nie są przystosowane do angielskiej piłki, przez co wielokrotnie ci zawodnicy w Wielkiej Brytanii nie robią takich karier, jak można byłoby się spodziewać. Według mnie bardzo mało Anglików decyduje się na wyjazd poza granicę ze swojego kraju, ze względu na to, że wiadomo, nawet na pewnie szóstym, siódmym czy ósmym poziomie rozgrywkowym idzie wyżyć się z piłki tutaj w Anglii, więc mało osób chce zaryzykować wyjazd za granicę. Wydaje mi się natomiast, że wielu zawodników grających na niższych poziomach w Wielkiej Brytanii mogłoby robić topowe kariery za granicą.
No właśnie, panu tej piłkarskiej kariery niestety nie udało się zrobić, aczkolwiek został pan w Leeds jako scout. Proszę powiedzieć, klub sam to zaproponował, czy Anglicy byli w tym momencie tak pomocni dla pana?
Tu jednak sytuacja jakby wygląda troszeczkę inaczej, ze względu na to, że ja klub opuściłem mając 15-16 lat, jeszcze próbowałem swoich sił zarówno w Chesterfield FC, Halifax Town, a później nawet przydarzył się wyjazd do półprofesjonalnej ligi w Szwecji. Natomiast jakby no, dzisiaj z perspektywy czasu ja widzę sam, że to nie był poziom, na którym ja chciałbym się znaleźć. Moje wyobrażenie o sobie jako o zawodniku było troszeczkę inne niż dzisiaj z perspektywy skauta. Dlatego wydaje mi się, że nie było zbyt dużych szans na to, żebym zagrał na topowym poziomie jako zawodnik. Także no nie ukrywajmy, jakby cieszę się z tego, że być może dobrze się to skończyło, natomiast na pewno w jakimś stopniu to pierwsze marzenie było takie, żeby grać zawodowo w piłkę i strzelać bramki i być na wielkich stadionach. To się nie udało, natomiast tak jak mówię, te kontakty, które zdobyłem będąc wcześniej w piłce rozgrywkowej angielskiej, na pewno później mi troszeczkę pomagały. Ta przerwa między moim byciem, bo to nie można nazwać graniem w Leeds United, a momentem, kiedy podpisałem umowę jako scout, to tak naprawdę było 4-5 lat, ale ci sami ludzie byli w klubie na pozycjach dyrektora akademii, ci sami ludzie opiekowali się młodszymi, młodzieżowymi drużynami, także no, na pewno miało to jakiś tam wpływ na to, że wcześniej trochę się znaliśmy i mam nadzieję, że jakiś sentyment i słabość do siebie mieliśmy i to faktycznie mogło później zafunkcjonować na takim poziomie trochę bardziej profesjonalnym.
No to zamykając ten pierwszy etap piłkarski, to podsumujmy, że nie udało się zostać profesjonalnym piłkarzem, ale cały czas daje pan nadzieję i stale otwiera drzwi, tak trzeba to określić, do kariery tylu młodym zawodnikom. Jakie jest to uczucie, gdy patrzy pan na nich i na to, co zrobił pan już z perspektywy czasu?
Na pewno to jest ogromna satysfakcja, widząc, że zawodnik trafia z nieprofesjonalnego klubu, będąc po prostu pełnym amatorem, trafia do zawodowej piłki i jeśli masz świadomość tego, że przyłożyłeś do tego cegiełkę albo wiesz, że pomagałeś takiemu zawodnikowi i bardzo mocno walczyłeś o to, żeby zawodnik znalazł się w zawodowej piłce, na pewno jest to olbrzymia satysfakcja. Jakby nie ukrywam, że bardzo personalnie biorę to mocno do siebie, kiedy zawodnicy gdzieś tam z mojego polecenia, którzy według mnie są naprawdę dobrzy, nie trafiają do propiłki, bo nikt nie chce takiego zawodnika z jakiegoś powodu podpisać. Ale tak jak mówię, bardzo mocno też wierzę w to, że zawodnicy, których polecam, że zawodnicy, którzy według mnie są dobrzy, powinni grać w piłkę. Zawsze staram się, nawet jeśli kluby podziękują mi za współpracę, zawsze staram się im pomagać i dalej opiekować nimi, żeby mogli się dalej rozwijać.
No właśnie, pociągnę troszeczkę ten temat. Co w takiej sytuacji zazwyczaj, no bo pewnie nie jest to też reguła, co się dzieje z takim odrzuconym zawodnikiem? On jest nadal przez was obserwowany, pomijając już też późniejsze testy i tak dalej w tych klubach, w których jest proponowany. Czy taki zawodnik też wie, że był w ogóle kandydatem do przejścia do nowego zespołu i został w tym momencie jednak odrzucony, że czegoś mu brakowało? I jest wtedy pan jak taki psycholog, który musi wyjaśnić, co się w zasadzie stało takiemu młodemu chłopcowi?
Wydaje mi się, że to jest bardzo duży problem angielskiej piłki, że zawodnicy, którzy zostają odrzucani z angielskich klubów profesjonalnych, często są bardzo mocno potraktowani, powiedziałbym nawet, że brutalnie i nie są na to gotowi psychicznie, przez to też upada wiele, wiele karier i wielu młodych ludzi nie jest w stanie rozwijać się na takim poziomie, na jakim powinni w dalszym ciągu. Często nie jest to łatwe, żeby z poziomu Premier League czy z poziomu Championship zejść nagle znacznie niżej i próbować gdzieś tam walczyć o swoje, udowadniać, że jest się naprawdę dobrym piłkarzem. Też to jest bardzo duża próba charakteru. No i nie ukrywajmy, że wydaje mi się, że to jest ogromny aspekt i bardzo ważna też rola ludzi, którzy pracują przy piłce, czy są scoutami, czy pracują jako trenerzy, asystenci, ktokolwiek, ale wydaje mi się, że ta rozmowa z tymi piłkarzami jest naprawdę bardzo ważna, bo wydaje mi się, że nie tylko można stracić ich jako piłkarza, ale też można stracić ich jako ludzi, co jest też bardzo, bardzo ważne. Natomiast też z punktu widzenia skauta na pewno psychologicznym aspektem jest to, że to zazwyczaj my jako pierwsi widzimy takiego zawodnika, to my jako pierwsi rozmawiamy z rodzicami lub bezpośrednio z zawodnikiem, w zależności od wieku i to my musimy mieć świadomość tego, jakie atuty ma nasz klub, co możemy przedstawić, co możemy zaproponować. Wiadomo, dzisiaj jakby z mojej perspektywy, patrząc na to, że pracuję dla klubu o takiej renomie i jakby o tak dobrze rozwiniętym scoutingu, o tak dobrze grającej w pierwszej drużynie, świetnej akademii, no jakby jest dużo łatwiej przekonać zawodnika, żeby przeszedł z klubu A do klubu B lub żeby dał się zaprosić na przyjazd na testy. Natomiast no nie ukrywajmy, że często jest to wyzwanie nawet dla scoutów, którzy pracują w klubach Championship, League One, czy nawet w słabszych klubach Premier League. Dlatego wydaje mi się, że jest to kluczowe, aby znać swoje wartości i możliwości, aby danego zawodnika ściągnąć do siebie. Także to na pewno jest duży aspekt psychologiczny, natomiast to też trzeba byłoby rozdzielić na dwie części. Część numer jeden jest taka, że ci zawodnicy nie dostają kontraktu, natomiast część numer dwa jest taka, że to my jako pierwsi się z nimi widzimy. Tu i tu jest aspekt psychologiczny, jest on zupełnie inny, natomiast wydaje mi się, że zarówno jeden, jak i drugi jest tak samo ważny, czasami nawet kluczowy. Warto jest zadbać o tych ludzi, którzy są wyrzucani z klubów w wieku 14, 15, 16, 18, 20 lat. Wydaje mi się, że często kluby się mylą i często te selekcje nie są robione poprawnie, także wiele karier zostało gdzieś niewykorzystanych w prawidłowy sposób. Wydaje mi się, że ta świadomość jest coraz lepsza, natomiast to dalej jest duży problem angielskiej piłki.
Zastanawiam mnie, czy jest pan w stanie tak oszacować albo procentowo podać, spróbować mniej więcej, ilu piłkarzy, których polecił pan, faktycznie zostało przyjętych do klubów. Czy to jest duży procent mimo wszystko?
Wydaje mi się, że jakby kwestia procentu jest tutaj bardzo ważna, natomiast nie ukrywajmy, że budując procent poleconych zawodników, pracując dla słabszego klubu, na pewno ten procent jest znacznie wyższy. Nie ukrywam też, że zazwyczaj staram się, aby zawodnicy, jakby to jest klucz naszej współpracy, zawodnicy, którzy są najciekawsi, według mnie potencjałem najlepsi na dany moment, na początku rozpoczynają swoje testy dla Manchesteru City.
Nie ukrywajmy też, że jakby jest to jedna z najtrudniejszych akademii, aby podpisać umowę, aby zostać tam na stałe. Także no, trzeba mieć świadomość, że przez to na pewno ten procent będzie obniżony. Także jakby mam tego świadomość, że ten procent może nie być najlepszy, bo jakby też bardzo mocno to monitoruję, staram się być cały czas na bieżąco. Natomiast jeśli chodzi o zawodników podpisanych w pro klubach tutaj w Wielkiej Brytanii, to jest to liczba około 30 zawodników na dzisiaj. To też jest troszeczkę ruchoma liczba, musimy się liczyć z tym, że co jakiś czas dany zawodnik może zostać z którejś akademii wyrzucony, może nie zostać z nim przedłużona umowa lub może się pojawić tak naprawdę jakiś tam transfer z klubu A do klubu B i tutaj też bardzo dużo jakby tabelek nam się zmienia. Natomiast mówimy o liczbie około 30 zawodników na przestrzeni 7 lat. Ktoś powie, że średnia 4 czy 4,5 zawodnika na sezon nie jest dobrą średnią. Wydaje mi się, że jest to naprawdę dobra liczba.
Czy pan zgadza się z taką opinią, że scouting to mimo wszystko biznes? Chodzi mi tutaj o to, że na przykład sprzedawanie talentów typu w przypadku Manchesteru City Jadon Sancho, Brahim Diaz do innych klubów. Jaki to jest duży żal dla skauta, ale też co wtedy się czuje w momencie, w którym pracuje się z takim młodym człowiekiem, powiedzmy od tych niższych szczebli wiekowych, no i nagle kiedy on ma jakąś perspektywę, żeby zaistnieć w tym klubie, no to nagle klub postanawia po prostu go sprzedać mimo tego potencjału, jaki cały czas prezentuje.
No, na pewno jest to jakaś forma frustracji i na pewno wszyscy chcielibyśmy, aby jednostka pierwszego zespołu była stworzona z wychowanków. Natomiast wydaje mi się, że warto też jest być realistami. Wielokrotnie bardzo trudno jest utworzyć jednostkę z samych wychowanków na przykład w polskiej lidze, a dzisiaj mówimy o poziomie tak naprawdę jednym z najlepszych na świecie. Nie ukrywajmy, że są drużyny, które ze scoutingu robią świetny biznes i wydaje mi się, że możemy tutaj pomyśleć choćby o Benfice, możemy tutaj powiedzieć o projektach Red Bulla, możemy tutaj także powiedzieć o Ajaxie. To są takie na pewno bardzo ciekawe modele, które funkcjonują na trochę innych rynkach. Nie ukrywajmy też, że City ma trochę przyjemniejszą sytuację, jeżeli chodzi o finanse i może pozwolić sobie na trochę więcej, przez co pewnie też cierpi w jakiś sposób akademia i cierpią wychowankowie klubu. No to jest jakby, no musimy się z tym pogodzić. No, każdy chce wygrywać, każdy chce wygrywać jak najlepsze trofea. Jesteś słabszy choćby o 1 czy 2 czy 5% od zawodnika, który jest w pierwszym składzie. To wystarcza, aby z ciebie zrezygnowano. Także taka sytuacja myślę, miała miejsce przy transferach Brahima Diaza czy Jadona Sancho. Przecież w moim odczuciu, nie ukrywajmy, uważam, że obaj ci zawodnicy są to goście, którzy powinni zaistnieć w naprawdę poważnej piłce i na naprawdę poważnym poziomie. Czy na poziom City? Trudno jest mi powiedzieć dzisiaj. Pewnie czy to była dobra decyzja, życie zweryfikuje nas za rok, dwa lub pięć i będziemy widzieli, jak rozwiną się ci zawodnicy. Natomiast wydaje mi się, że widać nawet po samych zachowaniach tych zawodników trochę ID i jakby DNA klubu, które było gdzieś tam wrzucane w tych zawodników od najmłodszych lat i naprawdę przeszli dużo szczebli szkolenia. Każdy z nich identyfikuje się bardzo ciekawymi aspektami technicznymi, ale wydaje mi się, że są to zawodnicy, którzy jeszcze mogą w dużej piłce zamieszać.
To zapytam teraz o City Football Group, czyli o te zespoły partnerskie Manchesteru City. Między innymi jest to New York City, Melbourne City, Palermo, Girona. To są różne kierunki świata, nie tylko Europy. I zastanawia mnie, z jednej strony możecie jako skauci podpatrywać i proponować piłkarzy do swojego klubu, a z drugiej taki młody piłkarz, który nie łapie się na przykład do Manchesteru City, może ogrywać się w klubie partnerskim zamiast stać w miejscu, czy idę w ogóle dobrą ideologią? Takie kluby partnerskie ułatwiają wam też pracę, czy to akurat nie ma aż takiego znaczenia w tym przypadku?
No poniekąd jakby w strukturach całego jakby City Football Group jest to ciekawe założenie, aby zawodnicy ogrywali się zarówno na wypożyczeniach, ale też monitorowanie innych rynków jest na zupełnie innym poziomie, biorąc pod uwagę to, że tak naprawdę mamy klub funkcjonujący na każdym kontynencie. Nie ukrywajmy też, że jest to zabieg marketingowy, bo bardzo wielu kibiców z różnych części świata jest w stanie utożsamiać się z Manchesterem City i pewnie też dużo więcej kibiców przybywa tu. Też warto spojrzeć na to z tej strony, że zupełnie inaczej był odbierany klub jeszcze 10 lat temu, kiedy jakby dużo ludzi traktowało klub jako maszynkę do pieniędzy i traktowało po prostu go z przymrużeniem oka. Natomiast 5 lat później było już zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że dzisiaj jest jeszcze inaczej i za 5-10 lat powinno być jeszcze inaczej. Dalej mówię o progresie. Raczej nie spodziewam się, aby była tutaj zachowana jakaś zmiana. Także wydaje mi się, że kluby partnerskie na pewno mają kilka założeń i na pewno jakby w strukturach są ważne. Natomiast jakby to nie jest też do końca mój dział. Ja tu w tym temacie mogę za dużo nie powiedzieć, ale wydaje mi się, że jest to mądrze założone, jeśli chodzi o całokształt klubu i wizerunek.
To przejdziemy do troszeczkę bliższych panu tematów. Zastanawiam się tak indywidualnie, jaki musi być piłkarz, którego konkretnie chce pan zaproponować klubom, ale też co go eliminuje.
Mhm. Ja przede wszystkim nie ukrywam, że ten scouting młodzieżowy to dzisiaj jest coś, czym zajmuję się najmocniej. Zawodnicy między 4 a 18 rokiem życia. W klubie funkcjonuje filozofia, być może będę za to krytykowany, albo klub będzie za to potem krytykowany, ale jakby City chciałoby, aby zawodnicy już w jak najmłodszym wieku trafiali do klubu i mogli się pokazywać przed trenerami i już powoli łapać schematy nauczania, schematy treningów, tak aby mogły się rozwijać, cieszyć piłką. Na pewno też przez to, jak odbierany jest dzisiaj klub, wielu młodych ludzi chce po prostu w tym klubie się znajdować i rozwijać. Natomiast jeśli chodzi o eliminację, wydaje mi się, że bardzo często zawodnicy zachowując się poza boiskiem, wydaje mi się, że te zachowania pozaboiskowe są równie ważne jak te na boisku. Ja na przykład jestem wielkim fanem zawodników, którzy potrafią być kulturalni, którzy potrafią wyrazić się z szacunkiem, którzy potrafią oprócz tego, że są dobrymi piłkarzami, są przy okazji dobrymi ludźmi i wydaje mi się, że to też jest bardzo, bardzo ważny aspekt. Natomiast jeśli chodzi o eliminację, też kwestia, na pewno wszystkie kwestie szybkościowe w dzisiejszym futbolu musimy brać na to poprawkę, że jest to nieprawdopodobnie ważny aspekt i też bardzo mocno piłka w dzisiejszym czasie opiera się na tym, aby jednak zawodnicy byli dosyć dobrze rozwinięci ruchowo i szybkościowo.
No to było o tym szacunku, o tym wychowaniu, no to zapytam, co zatem w sytuacji, gdy młody piłkarz mimo wszystko ma talent, ale ta piłka jest dla niego może taką trochę ucieczką od trudnego domu, przez co jego wartości są też w pewien sposób zatracone. No na świecie jest, nawet w Manchesterze City zresztą, są piłkarze, którzy są aż tak bezczelnie pewni siebie, czasem aroganccy. Tutaj daleko nie trzeba szukać, chociażby Jack Grealish. Czy tych zasad mimo wszystko na tym etapie nie da się nagiąć? Można w ostateczności jakoś przymknąć oko i ewentualnie tą śrubę dokręcić?
Wydaje mi się przede wszystkim, że musimy odróżnić arogancję od pewności siebie, bo tutaj będą dwie zupełnie inne kwestie. Też pytanie, ile tej pewności siebie przynosi się faktycznie na boisku, bo to, że ktoś dużo gada na koniec dnia, tak naprawdę nie ma z tego pożytku na boisku. Wydaje mi się, że to jest wtedy zupełnie bezproduktywne, ale wracając do Wracając do tematu zawodników z trudnych domów, zawodników, którzy gdzieś tam mają tą, powiedzmy, trochę trudniejszą młodość niż większość ludzi. Wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo ważne, żeby umieć dobrze ukierunkować takich ludzi i żeby tą ich, powiedzmy, złość przekształcać w atut czy w piłkarski charakter, coś, co może im faktycznie na boisku pomóc. Wydaje mi się, że jest to bardzo ważne, aby umieć to dobrze wykorzystać, ale też wydaje mi się, że kwestia wielu rozmów i poświęconego czasu jest tutaj kluczowa. Natomiast myślę, że ważne jest to, żeby odróżniać tą pewność siebie od po prostu bycia bezczelnym chamem czy bycia aroganckim, bo wydaje mi się, że tutaj są, no jest to duża różnica, nie?
A jak przygotowujecie piłkarza, który ma zostać zaproponowany przykładowo klubowi pokroju City? Jest to duży prestiż, ale też gigantyczna presja, zwłaszcza dla takiego młodego człowieka. Trzeba to wszystko jednym słowem ułożyć w głowie młodzieńca, no żeby też był po prostu na to gotowy. Jak tego dokonać?
Oczywiście, że tak. Ja też jestem tego zdania, że bardzo często widzę zawodnika, który wygląda fenomenalnie, nie będąc jeszcze w klubie, natomiast przyjeżdżając do klubu gdzieś psychologicznie po prostu nie dojeżdża i jakby ta głowa nie jest wystarczająco dobra, wystarczająco mocna. Wydaje mi się, że to też jest kwestia tego, jak zawodnik czuje się w klubie, jak do niego trafia. My też jako skauci często właśnie, jeśli chodzi o aspekt psychologiczny, staramy się pojawiać w momencie, kiedy zawodnik polecany przez nas trafia do profesjonalnej piłki, gdzieś trafia do nas do klubu. Staramy się być pierwszymi ludźmi, którzy będą mieli kontakt z takim zawodnikiem. Staramy się też zawsze go przywitać, pokazać klub i wydaje mi się, że to też bardzo mocno ściągamy z nich takim zachowaniem presję. Natomiast jest to niemal niemożliwe, żeby zobaczyć zawodnika, który będzie się prezentował identycznie poza City i później City, tak? Mówimy dzisiaj na przykładzie Manchesteru City, natomiast wydaje mi się, że jest to identyczne funkcjonowanie na profesjonalnej piłce i poza profesjonalną piłką. Nie każdy ma na tyle twardą głowę. Jeśli mówimy o tych topowych klubach, wydaje mi się, że jest to procent bardzo, bardzo niski.
Zmieniając temat, wiem, że Mateusz Klich był, być może jeszcze nadal jest ambasadorem Polish Football Academy. Jaką rolę mają aktywni piłkarze w kontekście, w tym przypadku, pana Akademii?
Wydaje mi się, że tacy ludzie są świetną inspiracją, jeśli chodzi o naszych zawodników, zawodników, którzy są z regionu, widzą też młodych ludzi, młodych Polaków, którzy wyjeżdżają na wyspy, mogą coś ekstra pokazać, mogą być takim przykładem, że naprawdę można się rozwijać i można osiągać niesamowite rzeczy. Też mając takich ludzi, których można traktować jako idoli i są oni w jakimś stopniu możliwi do dotknięcia, są blisko, na pewno dają olbrzymią motywację. Myślę, że ciekawym przykładem jest Mateusz Bogusz, który pojawiał się u nas na kilku przemówieniach, na jednostkach treningowych. Też jest młody chłopak, który osiągnął bardzo dużo już teraz, będąc choćby aktualnie zawodnikiem LAFC grającego w MLS-ie, ale mimo młodego wieku, mimo tego, że to jest rocznik 2001, to jest chłopiec, który ma debiut w Championship, ma wiele meczów w La Lidze 2 i wydaje mi się, że to też jest przede wszystkim normalna osoba, a przez to, że tacy ludzie pojawiają się u nas, można to pokazać, że ten świat wielkiej piłki nie jest od nas daleko i wydaje mi się, że to jest olbrzymia motywacja dla tych młodych ludzi, także na pewno w takim aspekcie chcielibyśmy, prosilibyśmy zawsze zawodników, żeby ich wykorzystywać, w cudzysłowie oczywiście, żeby mogli pokazać trochę swojego wizerunku i tego, jak to wszystko funkcjonuje.
To na koniec tej części zapytam lekko hipotetycznie, bo pewnie kojarzy pan słynnych, utalentowanych braci Żuk, którzy z Hiszpanii i szkółki Barcelony przenieśli się na ten moment do Szczecina. Mówi się, że mogą jednak wybrać grę dla reprezentacji Hiszpanii. No i tutaj pojawia się problem. Pana zdaniem im szybciej takie talenty z podwójnym obywatelstwem, tak to nazwijmy, gdzie te dwa kraje o nie się biją, tym lepiej, żeby Polska wtedy szybciej reagowała, czy po prostu ta presja dodatkowa w tym momencie jest jednak niepotrzebna?
Przede wszystkim wydaje mi się, że najważniejszy aspekt tutaj i najważniejsze pytanie, które się nasuwa, to czy ci zawodnicy, i nie mówię tutaj personalnie o zawodnikach, o Michale i Miłoszu Żukach, mówię ogólnie o zawodnikach na tym poziomie powiedzmy U15, U16, 17, 18. Pytanie, czy to faktycznie są zawodnicy z potencjałem na dorosłą reprezentację, bo często wydaje mi się, że ludzie robią im krzywdę, robią wielki marketing, wielki PR wokół nich, a na koniec dnia nie wiem, czy jest to potrzebne, czy nie zakłóca to ich rozwoju. Ja jedynie mogę życzyć chłopcom, aby zagrali w którejkolwiek z tych kadr i żeby zadebiutowali w dorosłych reprezentacjach. Natomiast wydaje mi się, że najważniejsze jest to, aby w tym wieku skupili się na rozwoju, na piłce i mogli się rozwijać w jak najlepszym miejscu. A to, czy będą grali później za orzełkiem na piersi, czy nie, to wybiorą reprezentację Hiszpanii, wydaje mi się, że schodzi na dalszy plan.
No zatem tego im życzymy, życzymy młodym piłkarzom, aby się rozwijali, a potem żebyśmy również mieli z nich pociechę. Tyle w tej części. Jakub Bokiej, Manchester City, Polish Football Academy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie, kłaniam się nisko, do zobaczenia, mam nadzieję.